Prawie osiemset pięćdziesiąt łapek w górę pod odcinkiem z Rocket League, no to jest naprawdę niesamowite i bardzo fajnie, że tak to się, wam to się tak spodobało, bo gra jest naprawdę zajebista, zajebiście wciągająca, więc pamiętajcie po, o łapce w górę pod tym odcinkiem. Tym razem zagramy sobie w składzie Junio, Elektryk i Jacob przeciwko czterem randomowym e, graczom, którzy też w świecie szukali po prostu sobie czterech przeciwników i oglądnijcie sobie to. I sprawdźcie, czy, czy woleliście materiał, kiedy gramy sobie przeciwko sobie, czyli znajomi przeciwko znajomym, czy na przykład w ekipie czterech na czterech, czy trzech na trzech, czy dwóch na dwóch, więc pamiętajcie i o, napiszcie swoją opinię w komentarzu.
Ja zostaję z tyłu, bo mam daleko.
Ja mam blisko.
Dobra, to zostanę.
Dobra.
To teraz panowie po zwycięstwo lecimy.
Jest. Dobra piła.
Nice. Zajebista piłka.
Lecimy, lecimy, lecimy!
Patrz, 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 patrz!
Musi!
Jest!
Tak jest! Nie ma! Dobra, super.
I tak jest, pięknie, Jacob, brawo. Kurde, ale dobry start.
Ale jak sobie poleciałem na przebój teraz.
No, ale zajebisty ten boost masz, masakra.
<laughs> Fajny jest, nie?
Fajne, no. Fajnie wygląda. Ogólnie fajne te, fajnie te, te upgrade'y tutaj wyglądają.
Ja, ja jedę.
Ja zostaję. O.
Oj.
O, właśnie o tym mówię, że te piłki tak się wywalają i wtedy można je bez problemu.
First touch.
Dajcie wybić, ja jestem tu sam z przodu jak coś.
To nie jest takie proste. Okej, świetnie, świetnie.
Poszło. Poszło, lecimy z tym tutaj troszeczkę.
O, patrz!
O! Def!
Dawaj, Dev.
Def!
Da, do końca. Siedzi.
Jest, siedzi!
Jest!
Tak jest, nice, pięknie, brawo.
Pięknie!
dwa zero.
dwa do zera.
Super.
Na razie zero oporu.
Leci, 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 leci.
O, kurde.
O kurde, ale to gościu wybił.
Ale wybili, ja pierdzielę.
Ja się cofnę, może jakiś dystans zgarnę. Za chwilę.
No, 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 no.
Nie, ja jestem z tyłu.
Nie, nie, chodzi o to, żeby nie, nie broń... O kurde, kurde, kurde. Nie żeby
Dobrze, elektryk, brawo.
Nie, nie w swoją.
bronić.
O.
Brawo, Dev.
Gdzie ona jest?
Jest.
Nice! Jest bramka?
Ale mi się trzasnął. E, dajcie jej się podbijać.
Nice.
Oj, zniszczył mnie.
Aj.
Kurde. Nie widzę piłki w ogóle.
Elektryk.
Ale mi zgarnął swoim turbo.
Eee...
Nie, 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 nie.
Gol. A ja grałem...
Kurde.
Eee.
A nie.
Wszyscy się rzucili, a piłka poleciała w inną stronę.
No. Nie myślałem, że go zblokuję ten, jak będzie leciała sobie, patrz tutaj. Aj, nie trafiłem. Kurde, ale zajebista ta gierka jest, naprawdę.
Nie mogę tego.
Wciąga fest, co?
No, wciąga, nie?
O. Stary, gramy w to i gramy.
Ale ej, wybić to!
Ale...
Nie, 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 panowie.
No nie!
Stary, elektryk, ja już myślałem, że jest twoja, ja już chciałem na kontra lecieć.
Ale...
Nie, ja...
Bo ja myślałem, że ją wybijesz stąd, to już się obróciłem w drugą stronę.
Nie obroty.
Oh my god.
Ale helikopterek ładny.
No, świetnie.
Ale dwa dwa to już...
Super, Remix, super, super. Bardzo się cieszę i witam cię na streamach serdecznie.
No.
Dokładnie.
To jest ta gra.
Dobra, kontra.
Dobra, dobra i teraz, panowie.
Dev, i teraz hasaj tam skrzydełkiem.
Ładnie.
O, i teraz poczekaj, poczekaj, się będzie na bramce.
I teraz...
Wjeżdżam.
Patrz, patrz, bramka!
Nie!
Nie.
Jak?
Jak to wybił, gościu?
Co? Nie ma!
Ej, to ktoś z was to wybił, to nie wybił on.
Jak? Nie, nie, to gościu, gościu, ja leciałem w stronę bramki.
Ja tak samo, ja strzelałem w
Ale lecą z kontrą.
Mi się, mi się, wyda mi się wydaje, że to ktoś z was wybił.
ogóle i ja nie mogę.
Czekaj, mam boosta. Nice.
A? Dobra, i teraz powoli się odbije.
O, ale mnie rozdupcył.
Ja nie mogę.
Oh my god.
I jest! Nie?
Jest,
Jest.
Pięć brawo, Jake.
jest!
Tak, jest pięknie, Jacob, brawo.
Woo! trzy dwa. No i takie mecze to jest, patrz, patrz jak w ogóle ledwą, ledwą, czub, opuszkami.
Kurde, no to jest... Ale stary, zajebiście to, że wykończył teraz masakra, nie?
Daj, daj, daj.
Świetnie, Dev.
Okej. Okay. Nie tak, kurde.
To jeszcze, jeszcze próbuj tam.
Czekam, aż się odbije im w drugą stronę niż ma.
Bo nie ma sensu iść w trzech do jednej piłki.
No właśnie, no dokładnie.
Patrz, patrz, patrz. Aj. Dobra.
No dobra, teraz cofamy. O.
Kurde, jak chciałem wybić?
Dobra, jest.
Ej!
Nie wiem, gdzie jestem.
Nie jest dobrze?
Dobra, wybiłem. Moja? A, kurde, już myślałem, że go przestrzelę.
Ej, to... Dobra.
A już, a już kwiatki szły, nie? Elektryk!
Jest!
Dobry.
Nie!
Nie, oh my god.
Nie. trzy trzy, jak? Pamiętajcie, że jeżeli widzicie, że tak piłka leci, to niszczcie ludzi, którzy na to jadą, a nie ten. E, a nie, patrzcie, Junio, mogłeś tego gościa strzelić?
Ja chciałem, no, tylko nie trafiłem.
No.
Jest środek, jak coś, tak. Pan mnie nie ma.
Aj, kurde, sorry, wyryłem cię znowu.
Ej, ej, kurde. Tam jest trójka do tego, jakim cudem. No nie, nie!
Ej, wybić to, wybić to, wybić to! Oh my god.
Nie! Ajajaj.
Shit. Patrz, chciałem, to zniszczyłem jednego.
Byłem.
Aj. Spróbuj wybić ją.
I bramka.
Oh shit.
Ja.
Hmm.
Ale kurde, strasznie bezsensowne bramki traciłem, naprawdę. To w ogóle...
O, no takie troszkę z dupy.
To taki ochłap straszny, patrz, to nikt jej nie dotykał nawet, staro na...
Tutaj. Nie no, dobrze strzelił, dobrze
A
Ja,
strzelił.
nie, a nie ostrzelił.
a to strzelił.
Strzelić dobrze strzelił, gorzej jak ta piłka się tam znalazła bez ochrony żadnej.
No.
Dobra, lecę.
No jeszcze bramka.
Oj.
Nie ma? Jest.
Jeszcze ja to biłem. Oh my god, serio.
Nie, dobrze są, popatrzcie na ich wozy, to też już mają rozwinięte te.
No.
Moim zdaniem wszyscy są semi-pro tam, znaczy nie wszyscy, ale... No nic, no tak to bywa.
Ale początek mieliśmy dobry, kurde, znowu dwa zero przewagi i tak.
No i znowu dwa zero i znowu zestraliśmy to prowadzenie.
Hmm.
P S G. Mógł sobie znaleźć lepszy klub.
O! Kurde, zły kierunek. Dobra. Jestem ktoś z drugiej strony. O i sorry, sorry Junia.
Ta piłka poleci do środka, ta piłka będzie na środku.
Easy, easy, easy. Ale ja nie żyję.
Patrz, kurde, jak niewiele zabrakło, shit.
Jak? I, i teraz.
Dobra, lecę tam.
Kończ ktoś.
O!
O, przebij, przebij, walnij to! Junio! O!
Nie, musi wejść.
Patrz, samobój będzie. Aj.
Nie, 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 nie.
Nie no, fuck.
Junia, twoja jest.
No byłaby
Moja?
O!
na ryzyku, ale...
Patrz, dystans.
Nie, odbije się.
Dojdzie, wejdzie.
Jest, jest, jest!
Nie.
Jest, pięknie elektryk, brawo. Super wyjście.
Wyjście z bramki.
Ale...
Dobra.
O, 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 dobra.
O, o, leci.
Teraz, Dev, dawaj już.
Pa, aj!
Jest, jest dobrze, dobrze, dobrze jest, jest dobrze. Poczekaj, Jacob, a tam się powinna
Kurde.
Mm, nie, nie cierpię tego, jak stoi ten.
Czekam na, na jakąś wrzutkę może.
odbijać. Tak jest, to jest to, to jest to, to jest...
O, leci, leci, leci!
Ale mnie strzaснął.
Jest!
Jest, brawo, Dev.
Tak jest!
Gotował.
Uhuhuhu. Nice.
Ładnie.
Kurde, tak myślałem, że ona się tam odbije gdzieś i zaraz podleci.
Dobra, easy, easy.
Niech się ona odbija, odbija się, odbija się, to świetnie.
Teraz wjeżdżamy w to, wjeżdżamy w to, panowie.
Patrz.
Tak
Pyk!
Tak jest!
jest! O to chodzi.
Pięknie, Jacob, brawo.
To jest najlepsza piłka, jaka może być, bo prawdopodobieństwo trafienia przez przeciwników takiej piłki jest bardzo małe.
trzy zero, easy.
Ona się genialnie odbija tutaj i tylko czekać.
Żadne, tak.
No.
I Jacob piętką. Znaczy tym, bagażnikiem.
Spoilerem.
Dupsem. O!
Uuuu.
Dobre, siedzi! Aj!
Kurde, supek. Supek był, tak?
Jadę, jadę w to, jadę, jadę w to.
Nie, obronił to jeszcze, kurde. O fuck.
Nie!
Jak?
Poprzeczka, stary. O shit, kurde, mogę podskoczyć.
Siedzi!
Nice.
Tak jest!
Pięknie, Jacob, brawo.
Patryś czuwa.
Pasę oficjalnie w Manchesterze?
cztery zero.
Dev, spokój.
Kurde.
Ja tam, ja tam słyszałem o dziesięciu milionach.
Poczekaj, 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 Dev.
Nie! Nie trafiłem, stary, w nią.
Ale Jacob play tutaj.
Pięknie, Jacob.
Proste.
Stary hat-trick?
Nie wiem. Tak,
Warto
Czy to, to
no.
nawet.
jest czwar... No nie, hat-trick na pewno. Stary, oni wyszli z meczu, rage quit.
Ale...
<laughs> Rage quit, stary.
<laughs> No. Zrobili rage quita troszeczkę.
<laughs> Oh my god. Opluci.
Ej.
Bot dołączył do nich.
Bot, no, wiadomo.
O, to niedobrze akurat.
Patrz, dystans.
Siedzi.
Siedzi, siedzi, no.
A, tak jest.
Wow.
Nice.
Ładnie, ładnie. Bardzo ładnie. No tutaj jest pogrom, panowie i panie.
Ale zauważ, że ten, że jak ktoś wychodzi, to inni dołączają w ich miejsce.
Tak, tak.
Nawet nie wiedziałem o tym.
Boty.
Jeszcze raz wrzuta, Jacob?
O, o.
O, to jest, to jest to.
Tak jest.
Ładnie to było, prawda?
To jest, to jest ta piła.
Pięknie, siedem zero, kurde.
Ale poszła asysta.
zero siedem zgłoś się.
To jest ta piła.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, pyk.
Tu wejdź, patrz, pum.
Nice, brawo chłopaki. Bo nie widziałem piłki.
Tak, o. Strzelą.
A, tak jest.
BRAMECZKA.
Bez problemu.
Jacob, brawo.
Asysta.
Stary, za taką grę dostaniesz totsa. <laughs> Jak sami widzicie, zabawa przy tej gierce jest naprawdę niesamowita.
<laughs>
Idzie się pobawić praktycznie w czterech, czy nawet w ośmiu, jeśli udałoby się zebrać taką ekipę, więc pamiętajcie o łapce w górę pod tym odcinkiem. Jeśli chcielibyście po prostu, żebyśmy grali przeciwko sobie, czy po prostu w ekipie, tak jak graliśmy w tym odcinku, napiszcie opinię w komentarzu, jak chcielibyście to oglądać. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i elo!